Cześć, witam Was w kolejnym serialowym podsumowaniu tygodnia, programie, w którym omawiam wszystkie seriale na podstawie komiksów, które widziałem w ostatnim tygodniu. Dzisiaj będzie to The Walking Dead, Supergirl, Flash, Arrow, Riverdale, a także Legion. Jak zawsze w opisie znajdziecie czasy, kiedy omawiam konkretny odcinek. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze danego odcinka, nie chcecie sobie spoilerować, bo są to omówienia jak najbardziej spoilerowe, to możecie zawsze przeskoczyć do interesującej Was części. Ponadto w opisie znajdują się również konkretne numery odcinków, więc jeżeli będziecie to oglądać później niż jest premiera w danym tygodniu, zawsze możecie się w tym odnaleźć. Startujemy od The Walking Dead. Po dwóch odcinkach, które wydawały mi się dosyć mocnymi zapychaczami, wreszcie zaczęło się coś dziać, jednak niestety niewystarczająco. Wyraźnie widzieliśmy, szczególnie pod koniec tego sezonu, że twórcom najzwyczajniej w świecie brakowało materiału. Chcieli koniecznie wojnę z Saviorsami dać na koniec, spowodować, żeby wszystko zaczęło się dopiero w finale, a w międzyczasie nie bardzo mieli pomysł, jak to wszystko zapchać, dlatego każdy następny odcinek wydawał się coraz bardziej dłużyć. I tu mamy co prawda wyjście głównych bohaterów po, po broń, zdobycie od, z obozu tych kobiet na plaży broni palnej, ale to też cały czas ma się wrażenie, że jest takie troszeczkę rozciągnięte, to mogło zdarzyć się już trochę wcześniej, trochę szybciej, chociaż ten wątek jeszcze nie był taki najgorszy. Mieliśmy oczywiście Saszę, która siedzi w więzieniu Negana i tutaj pytanie do końca, po co to było? Nie rozumiem, dlaczego te sceny były tam. Okej, jasne, Sasha może coś później zrobić, ale po co był ten cały motyw z e, leżącym go- gościem w celi, z tym jak Negan daje jej nóż. Rozumiem motyw, kiedy Negan zabija gościa, który chce ją zgwałcić, bo to jest bardzo ważne dla Negana, także w komiksach. Zresztą to jest scena z komiksów właściwie dokładnie. Tam też był gość, który chciał zgwałcić e, kobietę, która, która była więźniem Negana. I, I to, że Negan go zabija, okej, musimy... Idea jest taka, żebyśmy mieli jakąś sympatię do Negana. Pomimo wszystkiego złego, co on robi, on nie miałby najmniejszego problemu z poderżnięciem gardła Saszy, jeżeli oczywiście ona zrobiłaby coś, co wykraczałoby poza zasady Negana, ale również chcemy mieć do niego jakąś sympatię, znaczy twórcy tego chcą i tak samo było w komiksie, żeby pomimo tego wszystkiego widzieć, że Negan ma pewne zasady, nie uznaje przemocy wobec kobiet i tak dalej. Natomiast dalszy ten ciąg z leżącym gościem w celi, z tym, że rzuca jej nóż, później z Eugene'em, który jednak okazuje się, że ewidentnie się tutaj złamał. To wszystko wydawało mi się dłużyć. Mam nadzieję, że sezon będzie na tyle mocny, że trochę wynagrodzi mi te ostatnie odcinki i już kolejny sezon ruszy troszeczkę bardziej, no, z buta, że tak powiem, dlatego że tutaj ewidentnie czegoś zabrakło i mam nadzieję, że na przyszły sezon jednak będą trochę lepiej zorganizowani. Wydaje mi się, że tutaj naprawdę przywalili ostro w tym początku tego sezonu, oczywiście odcinek z Neganem, jak rozwala kijem baseballowym czaszki, jak łamie Ricka, to wszystko było bardzo, bardzo mocne, a później, szczególnie ta druga połowa, bo jeszcze pierwsza była całkiem niezła, uważam, miała kilka mocnych odcinków, a w drugiej połowie akcja zaczęła się mocno rozłazić. W Supergirl dostaliśmy wreszcie odcinek bez typowego złoczyńcy tygodnia, a raczej wprowadzenie do większego złoczyńcy, jakim będzie oczywiście matka Mon-Ela, i tutaj uważam, że było całkiem sporą zaletą to, że okazało się, że rodzice Mon-Ela nie są ze sobą zgodni, bo bałem się, że to będzie na zasadzie dwójka takich sztampowych villainów. O, moja droga, może ostrzelamy dzisiaj ziemię. <laughs> O, co oczywiście ukochany, z kręceniem wąsów. Oczywiście Kevin Sorbo nie ma wąsa, ale wiadomo, o co chodzi. I sobie przybijają driny. O, właśnie spaliliśmy kolejne miasto. <laughs> O, i pioruny uderzają. I to, że oczywiście jedna, jeden z rodziców okazało się, że się zmienił, że miał serce i to w tym wypadku ojciec, a nie matka. Uważam, że zostało całkiem sprawnie poprowadzone. Nieźle wymyślili motyw z łowcami nagród, którzy się pojawiali. Oczywiście dobrze wiemy, że gdyby w tym odcinku mieli prawo do pewnego najsławniejszego łowcy nagród w D C, który lubi latać w kosmosie na swoim motorze, to na pewno by go tu wykorzystali, bo idealnie by pasował. Ale no oczywiście nie mają praw użyć zapewne takiej postaci w serialu. Trudno. Natomiast odcinek oglądał mi się całkiem przyjemnie, muszę przyznać. Do postaci już na tyle przywykłem. Wątek z Alex tam trochę był nudny oczywiście z tym całym jej romansem. Mam wrażenie, że czasami dopisują go do odcinków po to, żeby hej, bo to jest bardzo ważny wątek i pamiętajcie, że to jest bardzo ważny wątek, więc cały czas przypominamy wam, jak ważny jest to wątek. A może niekoniecznie jest to potrzebne. No ale to nie, nie, to jest tylko poboczny wątek, główny jak najbardziej działa i powiedzcie mi, jeżeli zauważyliście, czy pani prezydent jest białą Marsjanką, czy jest kimś innym? No bo na pewno jest zmiennokształtną, ale kim jest dokładnie? Ja miałem wrażenie, że tam widzimy rysy, jakby była białą Marsjanką i może będzie jakaś koalicja pomiędzy białymi Marsjanami, e, mieszkańcami Daxamu i powiedzmy kimś jeszcze, kto, wszyscy, którym Ziemia podpadła, bo tak to wygląda i może będzie jakaś wielka inwazja obcych w finale, w której, nie wiem, może Superman się znowu pojawi, jeżeli dostaną prawa. Bo byłoby dziwne, jakby się nie pojawił, gdyby, wiecie, była naprawdę mega inwazja obcych. Poza tym odcinek nie jakiś rewelacyjny, ale oglądało mi się go w miarę przyjemnie.
W odcinku Flasha dostaliśmy teoretycznie typowego złoczyńcę tygodnia, jakim był Abracadabra, jednak nie wypadło to jakoś fatalnie. Dostaliśmy gościa, który zna przyszłość, dostaliśmy przez to pewne, pewne przesłanki co do tego, co może się stać. Oczywiście cały czas wszyscy dalej podejrzewają, coraz bardziej w sieci od tego huczy, że Savitar to Barry z przyszłości. Liczę na jakiś twist w związku z tym, że jednak nie będzie to Barry z przyszłości, że będzie to ktoś inny, bo na razie zbyt wiele na to wskazuje, więc może coś się z tym zmieni. Natomiast oczywiście w tym odcinku była jedna taka bardzo typowa głupotka związana z Joe Westem i Abracadabrą, kiedy Joe West wypuszcza Abracadabrę, żeby ochronić swoją córkę. To jeszcze mogę, jestem, jestem w stanie zrozumieć, tak, ojciec kocha córkę, zrobi wszystko, żeby ją ochronić i w tym momencie Abracadabra mówi Savitar to i po prostu wolniej tego nie mógłbym mówić, po prostu to, nie wiem, było dla mnie takie źle zrobione i w ogóle Joe West, który wypuścił jakby Abracadabrę w tym samym momencie, dobrze wiedząc, że gość potrafi się teleportować, ma całą masę różnych sztuczek i otwiera mu cele przed usłyszeniem tego, co chce usłyszeć, też było dziwne, jakby powinien to zrobić, najpierw usłyszeć, a potem go wypuścić, bo wiemy, że gość jest honorowy i tak dalej, albo przynajmniej go do tego przycisnąć. Mieliśmy to też wyznanie Gypsy o tym, że zginął jej partner, że zamordował go Abracadabra. Ona wcześniej co prawda coś wspominała o partnerze, ale to teraz tak bardzo na szybko, wydaje mi się, dodali, że to akurat jest Abracadabra, bo pasowało. Ogólnie odcinek oglądało się w miarę okej, choć na pewno nie zachwycał. I również motyw z Savitarem, który już jest wolny, ale poszedł na lody, zaczyna się troszeczkę dłużyć. Niestety odcinek Arrow w tym tygodniu był <laughs> dosyć fatalny. Po naprawdę dobrze zrobionym odcinku z zeszłego tygodnia, gdzie skupiono się na flashbackach i wszystko, co działo się w Rosji, było tam naprawdę dobrze zrobione. Teraz przeskoczyliśmy do teraźniejszości i chyba bardzo, bardzo nie przemyślano wielu rzeczy. Po pierwsze, Anatoli, który teraz stał się wielkim złym przestępcą, tak zostało to jakoś poszywane, że Oliver wyjechał i on musiał teraz silną ręką trzymać bratwę, i... ale naprawdę dlaczego, dlaczego akurat teraz? Dobra, mniejsza o to, to jeszcze nie było aż takie samo w sobie złe. Najgorsze w tym wszystkim był cały ten motyw z Oliverem, który nie chce swojej ekipy i mówi, że naraża ich życie, że nie... Ile razy to już było w tym serialu, że Oliver mówi: nie, nie możecie być moją ekipą, nie, nie, ja muszę to zrobić sam. I sposób, w jaki bohaterowie tutaj reagują na drobne rzeczy tak bardzo na wyrost, jest tak przesadzony i tak nie klei się tego. I jedyna rzecz, która tak naprawdę popchnęła jakkolwiek akcję w tym odcinku, to było motyw z Felicity i jej agencją mrocznych hakerów, którym udało się poznać, jakby odkryć tożsamość Prometeusza, pokazać, że jest to Adrian Chase i wysłać to do sieci. No ale tutaj była też kolejna głupotka, kiedy Adrian Chase siedzi pod tą, tam w tej ochronie i nagle jeden z ochroniarzy tak patrzy na monitor hmm, i tak pokazuje drugiemu, drugi zagląda i w tym momencie Adrian Chase odwraca się i ich morduje. A co jak tamten, nie wiem, zobaczył zabawne zdjęcie kotka w internecie? Albo jeżeli miał zmartwioną twarz, to powiedzmy zobaczył, że nie wiem, ich ulubiona wokalistka właśnie umarła. A może jego koledze ktoś z rodziny bliski umarł i on to zobaczył właśnie w wiadomościach i chciał się tym podzielić. A Adrian Chase ich po prostu zamordował w tym momencie, domyślając się, że może chodzi o to, że teraz poznali jego tożsamość. No to wiecie, taki szósty zmysł przestępcy, który działa tylko dlatego, że scenariusz każe, żeby działał, a tak naprawdę <laughs> nie bardzo ma jakikolwiek sens, bo w identycznej scenie ten y, ochroniarz mógł przeczytać na przykład, że mm, Oliver Queen to Green Arrow, bo powiedzmy, że scenariusz poszedł inaczej i wyszło to na jaw na całe miasto. Miałby mógł mieć identyczną minę i wtedy Adrian Chase absolutnie by ich nie zamordował, tylko uśmiechnąłby się pod nosem, czy coś takiego. A identyczne zachowanie, wiecie. Absurdalne. Jeszcze ostatnia rzecz, jaką chcę powiedzieć o Arrow. Ogłoszenie na następny sezon, że powraca Katie Cassidy, ale nie jako Laurel, tylko Black Siren. Wiemy, że Black Siren została zamknięta w, chyba w Belle Reve, czy gdzieś tam zamknięta i ma być, Oliver chce, żeby ona znalazła odkupienie. Z jednej strony widać to, że twórcy cały czas Katie Cassidy chcą wcisnąć jako czarnego kanarka. Od początku to planowali, kompletnie nie wyszło to im z postacią Laurel, więc teraz biorą Laurel z innego świata i próbują to odkręcić. I przez jakiś czas popierałem to rozwiązanie, ale wtedy wprowadzili Dinah Drake, komiksową oryginalną Black Canary, i jeszcze nie dali jej rozwinąć skrzydeł, dali, ma masoniczny krzyk, ma trening, ma, umie walczyć i tak dalej. Jest to postać, która ma wszystkie podstawy, żeby być pełnoprawnym czarnym kanarkiem. Jeszcze nie dali jej rozwinąć skrzydeł i już jest ogłoszenie, że będzie kolejny, czyli Dinah Drake zabiją, wywalą z serialu, czy coś w tym rodzaju. Trochę mi się to nie podoba, bo na, jeżeli chcemy robić na poziomie szóstego sezonu e, nowego czarnego kanarka znowu, to, to był będzie który? Czwarty? No bo Sara, potem Laurel coś próbowała, potem teraz mamy Dinah, czyli to będzie czwarty czarny kanarek. To byłby potrzebny geniusz scenopisarstwa, żeby na tym poziomie zrobić z tego bardzo angażującą postać. Arrow nie widziałem za wielu geniuszy piszących scenariusze. Finał Legionu na pewno nie powalił mnie na kolana, nie spowodował, że stwierdziłem, że ten serial to najlepsze, co powstało od czasu wymyślenia krojonego chleba. Jednak jednocze- jednocześnie nie był rozczarowujący, nie spowodował, że wszystko, wszystkie superlatywy, które do tej pory mówiłem o tym serialu, nagle stały się nieważne. On jakby podtrzymał tą tradycję, dalej dostaliśmy solidny epizod, po prostu po finale spodziewam się trochę czegoś mocniejszego, trochę może jeszcze więcej tej psychodelii, większej szarpaniny z Shadow Kingiem, chociaż ten cały oczywiście epizod w mózgu Davida, kiedy Shadow King znika z jego wspomnień, kiedy stoją naprzeciwko siebie i Lenny nie może za bardzo się ruszyć w tym momencie, bo jest sparaliżowana, potem zaczyna walczyć, pojawiają się te ręce. To wszystko oczywiście działa. Rządowy agent ze spaloną twarzą, który teraz zauważa zagrożenie ze strony mutantów i widzi, że jeżeli nie będzie współpracował z tymi mutantami, którzy chcą z nim współpracować, to na dłuższą metę nie mają szans, bo David zrobił i w tym momencie wszyscy ci rządowi agenci zostali połączeni w jedną wielką piramidkę, a to był tylko przedsmak jego mocy i facet zdaje sobie z tego sprawę. I to mi się podoba, bo to są ciekawe budulce na kolejny sezon. Widzimy, że ten gość raczej będzie mm, odpowiednikiem y, kilku postaci z komiksów, była na przykład Valerie Cooper, ale nie, nie ona jedyna. Było kilka takich zwykłych ludzi, którzy współpracowali z rządem, którzy chcieli jednak pomóc mutantom. I wydaje mi się, że to będzie właśnie taka postać. Miał swoje przejścia, ale z drugiej strony jego twarz została spalona ze względu na to, że wcześniej sam zaatakował Davida, a na dłuższą metę widzi, że są dobrzy i są źli mutanci, że tak powiem. Jeżeli nie będzie współpracował z jednymi, to ci drudzy go zniszczą. To mi się podoba, to jest ciekawy budulec. Oczywiście to, że Shadow King przeskoczył do ciała Olivera gra, ponieważ ten aktor jak najbardziej nadaje się do tego, żeby odegrać dalszy ciąg szaleństwa, chociaż jeżeli się nie mylę, było powiedziane, że on sam jest potężnym telepatą, bo tak sam zamknął się przypadkiem na planie astralnym, to znaczy, że może będzie dawał jakiś opór dla Shadow Kinga, ciężko tutaj stwierdzić. Mam wrażenie, że wszystko w drugim sezonie będzie kierowało się od, do odnalezienia Xaviera. Na tym etapie Xavier został już tak ugruntowany, bez względu na to, czy zatrudnią Patricka Stewarta, czy wezmą kompletnie innego aktora, bo te odłączenie od uniwersum daje im na tyle dużą wolność, o ile oczywiście dostaną do niego prawa. W tym momencie bardzo bym chciał. Tak jak mówię, nie oczekuję w tym serialu pojawienia się masy mutantów, nawet nie chciałbym, bo wolę skupiać się na tych postaciach, które tu dostaję, no ale na tym etapie Xavier już by się po prostu przydał. Nawet jeżeli pojawiłby się tylko w ostatnim odcinku kolejnego sezonu, jako ten cel, do którego wszyscy dążą. Postać, której szuka zarówno Shadow King, żeby się zemścić, i David, który chce go ocalić. Że to byłoby znowu, jednocześnie nie dostawalibyśmy wiele innych odniesień do komiksu, ale samo w sobie byłoby to niesamowite zgodne, ponieważ David w komiksach ma absolutne daddy's issue, on cały czas chce, żeby tata go kochał, cały czas chce, żeby tata go docenił, żeby tata go przytulił i żeby pomóc swojemu tacie, i to byłoby takie niejako wpisane w to, kim David jest, że chce się wykazać i może wiecie, jak uratuje swojego tatę, to tata mówi: David, ale fajnego faceta wyrosłeś i teraz cię kocham, czy coś takiego. To naprawdę pasowałoby do tego, kim David jest w komiksach, i jeżeli tutaj widzimy rozwój tej postaci, która całe życie czuła się trochę osamotniona, odrzucona, wyalienowana od swojej nawet własnej rodziny, miałoby to również sens. Oczywiście na końcu pojawia się ta tajemnicza kula, to oczywiście jest ewidentnie ten equalizer, który rząd wysłał, nazwany wyrównywaczem właśnie po to, że może nawet tak potężnego Davida jak, tak potężnego mutanta jak David umieścić w środku i go niejako wykluczyć, więc dlatego pewnie nazywa się Equalizer, ale myślę, że to nie będzie wielki problem, to się jakby szybko rozwiąże. O, mam oczekiwania co do następnego sezonu, mam nadzieję, że pojawi się jeszcze dodatkowa jakaś postać, kompletnie niepotrzebnie, że była z komiksu, ale to jak został spotony Fotonom i to jak Kerry, Kerry, dwójka Kerry została tutaj nam przy, przedstawiona, wszystko było na tyle ciekawe, że takich postaci chcę po prostu więcej. I mam nadzieję, że jak najbardziej je dostanę. Mam nadzieję, że ten cały motyw z rządem nie będzie jednoznaczny, to znaczy nie dostaniemy tutaj pościgu rządowego za biednymi mutantami, bo o tym ma opowiadać ten drugi przygotowywany serial. Tutaj będą raczej jakieś polityczne e, rozmowy pomiędzy właśnie tym gościem, jakieś takie bardziej mm, walka na argumenty, a jednocześnie po- pogoń za Shadow Kingiem. Mam nadzieję, że raczej pójdzie to w tą stronę. Także Legion uważam, że ma bardzo udany finał, nie jakiś wyjątkowo, wiecie, powalający na nogi, ale taki, który satysfakcjonuje po obejrzeniu całego tego sezonu. I niniejszym stwierdzam, że Legion to chyba mój ulubiony serial, jeśli chodzi o jakiekolwiek adaptacje serialowe Marvela czy D C. Wracamy po przerwie do Riverdale. Twórcy od razu dają nam do zrozumienia, że ta przerwa była istotna, ponieważ zakończył się jeden dosyć duży wątek i przechodzimy teraz niejako do czegoś trochę innego. Wcześniej wszystko kręciło się tylko i wyłącznie wokół morderstwa Jasona. Ono oczywiście dalej jest obecne i dalej jakby będzie przez prawdopodobnie cały sezon przynajmniej przebiegało, ale teraz przechodzimy do nowych wątków, które jakby wychodzą na pierwszy plan. Jest to oczywiście budowa nowego, nowej willi, nowego, nowej galerii, cokolwiek tam jest budowane przez ojca Archiego i wszelkie problemy z tym związane, oczywiście walka dwóch biznesmenów o, o, o teren i tak dalej. To, to wszystko teraz zaczyna jakby prze-, przejmować kontrolę nad, nad fabułą i uważam, że to jest dobry pomysł, żeby na chwilę odsunąć się jednak. Riverdale powinno opowiadać o różnych losach, różnych historiach związanych z tamtymi ludźmi i podoba mi się to, że na chwilę zostawiamy trochę bardziej w tle główny wątek, a teraz dostajemy coś innego. Tym bardziej, że dzięki temu możemy zobaczyć trochę bardziej zjednoczenie głównych bohaterów, jak to, że Archie i Jughead cały czas są w stanie teraz naprawdę współpracować. Oczywiście muszą się na chwilę pokłócić, ale już nie, wiecie, drama na dziesięć odcinków, tylko w jednym odcinku nadużyli swoje zaufanie, powiedzmy, nawzajem, ale to zostało szybko zamiecione pod, pod piach. Chłopaki się dobrze zrozumieli i jeszcze mieliśmy bardzo sympatyczne pojednanie i, i to, że, że jakby ci bohaterowie są dzięki temu dosyć blisko, że to wszystko razem działa. Jednocześnie ten odcinek dużo bardziej skupił się na rodzicach. Tutaj o tyle, co oczywiście sceny między Archie czy, czy Jugheadem jak najbardziej uważam, że były udane, to jednak one też były na drugim planie. Tutaj rodzice byli najważniejsi.
Zarówno cały motyw oczywiście z konstrukcją, no jak i przede wszystkim wielkie, wielkie odsłonięcie, wielkie ujawnienie, <clears throat> że tak naprawdę matka, którą do tej pory, matka Betty, którą do tej pory widzieliśmy jako tą apodyktyczną, zaborczą, tą największe zło, która tutaj, nie wiem, wręcz stara się kontrolować życie swoich córek co do najmniejszego szczegółu, okazuje się, że to jednak tak naprawdę nie ona była tutaj głównym, że tak powiem, głównym czynnikiem stojącym za całą tą nienawiścią między dwoma rodami, za tym wyrzuceniem Poli i tak dalej, tylko był to ojciec. I uważam, że to był bardzo fajny zwrot akcji, bo przez tę pierwszą część sezonu bardzo nastawiano nas negatywnie do tej matki, a potem się okazuje, że tak naprawdę ona była po prostu głośniejszą, jakby głośniej wyrażała swoją opinię, która była bardzo mocno też nakierunkowana na to, jak zachował się ojciec, który cały czas był tym cichym, wydawało się spokojnym, majsterkował sobie z Betty przy samochodzie, a tymczasem no to jednak on zdecydowanie ma dużo większy uraz, dużo głębszy co do rodziny Blossomów, więc na tym pewnie skupi się trochę dalej ten wątek i cieszy mnie to, że w Riverdale rodzice grają dużą rolę. W komiksach oni, z tego co wiem, bo nie znam komiksów za wiele Archiego przed najnowszym runem Marka Waida, czy Chipa Zdarskiego, czy dalej Marka Waida, który też też wziął Jugheada, ale mniejsza o to. I tam rodzice są zdecydowanie na drugim planie. Pojawiają się od czasu do czasu po to, żeby nadać jakieś tło. Tutaj są pełnoprawnymi bohaterami i uważam, że w przypadku serialu działa to absolutnie na korzyść. To całe moje podsumowanie odcinków z zeszłego tygodnia. Jak zwykle piszcie mi o swoich wrażeniach, przede wszystkim jak według was wypadł finał Legionu, jak teraz oceniacie cały pierwszy sezon, no i jak czujecie się po powrocie Riverdale, jeżeli to śledzicie. Czy podoba wam się ta trochę zmiana kierunku, to zostawienie głównego wątku na chwilę z tyłu i zajęcie się czymś innym, czy jednak chcielibyście, aby śledztwo co do morderstwa Jasona cały czas grało pierwsze skrzypce? Do następnego razu. Cześć!